Cześć, Lociak z tej strony, witam wszystkich bardzo serdecznie w 56. odcinku serii Hardcore na kwarantannie. Słuchajcie, będziemy w końcu w tym odcinku kończyć dach. Tylko żeby skończyć dach, potrzebuję więcej drewna. <laughs> I więcej sieczek, haczek, no tych takich do tego, siekierek, o właśnie. Więc słowo na dziś to hashtag siekierka. Wszyscy napiszemy hashtag siekierka, wszyscy damy łapeczkę w górę i wszyscy bawmy się. Świetnie, słuchajcie, <clears throat> póki co to odcinki będą się pojawiać co drugi dzień. I na razie nie planuję zwiększyć częstotliwości ze względu na brak czasu. Co wam będę kłamać, że będą odcinki częściej, jak nie <laughs> będą częściej odcinki, więc musicie mi wybaczyć, ale odcinki aktualnie przez jakiś czas będą co drugi dzień. Bo nie wyrobię, słuchajcie, nie wyrobię, nie jestem w stanie aż tak mieć dużo wolnego czasu, żeby to ogarnąć. I w sumie fajnie nawet ten dach wygląda w tej chałupie, nie? Nie wiem, czy tak nie zostawić. Nie, no dobra, zawalimy to, zawalimy, spoko, nie martwcie się, będzie dobrze. Okej, co ja miałam zrobić? A, więcej tych, a, bo ja mam tutaj jeszcze to. Poczekajcie, bo mam stack, a może wcale nie będę potrzebować, nie no, będę potrzebować więcej. Ale załóżmy, że jakbym nie potrzebowała więcej, to bym nie musiała się z tym bawić. Aha, czyli to i tak będę musiała wszystko. To mi zostanie sporo schodków, słuchajcie, to mi zostanie sporo schodków. A niestety tę warstwę będę musiała wymienić całą. Tylko nie wiem jak daleko. Czasami się coś zrespiło. Dobra, nie myślałam, że coś mi się zrespiło. Czy ja nadal gram w ogóle na hardkorze? Ej, a dlaczego to tak? A, bo ja tutaj nie zrobiłam. Dlaczego tutaj musiałam zmieniać, tutaj nie musiałam zmieniać? Lol. A tak mi coś nie pasowało, nie? Ale jajca. <laughs> Ale fajnie. Słuchajcie, zamówiłam sobie ostatnio filtr do wody, nie? A, do tego. Okej, nie było tematu. Nie, jak ja mam to zrobić? Lol, jak ja to zrobiłam tam?
Dobra, zamówiłam sobie filtr, słuchajcie, do wody, do prysznica, pod prysznic. W sensie, wiecie, no, co się tam przykręca między jedną rurką a tym. No i ogólnie powiem wam, że zaczepista sprawa, bo w końcu mogę domyć mój prysznic, bo u nas jest tak strasznie twarda woda, że to jest po prostu tragedia. Słuchajcie, taki filtr ja kupiłam za 30 zł. No, dobra, kupiłam za stówę 3 z przesyłką, więc tam wyszło po 30 zł za jeden. I to się wymienia od 3 do 6 miesięcy lub co chyba 5000 litrów wody. W zależności od tego, jak bardzo jest zakamieniona i jak często się jej używa. No ja mam ten filtr podłączony tylko pod prysznic, więc no, pod prysznicem aż tak dużo tej wody się nie zużywa. Najwięcej chyba podczas po prostu <laughs> mycia włosów u mnie. Więc myślę, że taki, nawet jeżeli miałyby to być 3 filtry na rok, czyli wymiana co 4 miesiące, to nadal ta stówa to jest po prostu nic w porównaniu z tym, jak fantastyczna woda teraz jest, nie? Bo to, że ja tam filtruję sobie wodę z kranu, to normalne, bo nie wyobrażam sobie, słuchajcie, autentycznie nie wyobrażam sobie pić w tym momencie kranówę mieszkając w mieście, bo to jest po prostu tragedia, ta woda to jest po prostu, to jest tragedia, to jest autentycznie tak ogromna tragedia. Ja nie wiem, dlaczego my, jako ludzie, dajemy się tak truć. Bo to, co nam dają i każą za to płacić niemałe, naprawdę niemałe pieniądze, bo kuźwa, ludzie, my płacimy za tą wodę, jakby tam złoto było w tym kranie. A to jest woda jeszcze, którą trzeba przefiltrować, żeby można było wypić, bo przecież to są ścieki, a nie woda, to tak między nami. Zgubiłam wątek, bo o czymś mówiłam, ale no kurde. No i kupiłam sobie ten filtr. Moje włosy wyglądają trochę lepiej po myciu. Aktualnie są trochę przetłuszczone, bo nie myłam ich tak jak powinnam, bo ja ogólnie myję włosy codziennie. Słuchajcie, ja do tej pory myłam włosy codziennie. Teraz robię to no, troszeczkę rzadziej. Mogę, słuchajcie, nie to, że mi się nie chce, tylko mogę to robić troszeczkę rzadziej, bo wcześniej nie mogłam tego robić ze względu na to, że one były po jednym dniu tragiczne. I ja na wsi mogłam, jak mieszkałam na wsi, ja mogłam myć włosy co 2-3 dni i wszystko było ok, a teraz myję włosy wieczorem, a następnego dnia już pod koniec pracy już są okropne, po prostu są okropne.
I kurde, i teraz z tym filtrem jak mam, no to zupełnie inna w ogóle rzeczywistość mnie tutaj spotkała. Wiecie co? I właśnie skończyliśmy domek. <laughs> Znaczy domek. Dach. W końcu skończyliśmy dach. Także jeżeli ktoś ma problemy z wodą pod prysznicem, jest zbyt, zbyt twarda, to po prostu polecam kupić sobie filtr do prysznica. Istnieją takie filtry. Też nie wiedziałam, że istnieją, ale właśnie istnieją i właśnie cieszę się, że takowe posiadam. Słuchajcie, aha, dobra, bo jeszcze tutaj... Nie, ale fajnie to wygląda, nie? Znaczy jakby to jeszcze było tak w miarę ładnie i czysto i schludnie położone. Potrzebuję teraz tak. Mam tego w piździec. Ja i tak muszę to tutaj, słuchajcie, wszystko zategować, nie? A szybciej będzie to zrobić właśnie tymi półpłytkami niż całymi blokami, nie? Dobra, to jak raz na jakiś czas przyżydzę, też się chyba nic nie stanie. Ale jestem zadowolona, że w końcu skończyłam. O Boże, chyba 4 odcinki budowaliśmy tę chałupę, nie? Nie wiem ile, ale kurde, no po prostu przegięłam. Przegięłam, słuchajcie, pałę. To jest moja największa chata na hardkorze. Przegięłam pałę. No przegłam. No ale co zrobimy? Nic nie zrobimy. Powiedziałam, jak się bawić, to się bawić. Traktujemy tego hardcora, jakby to był survival, więc sorry, ale no taki mamy klimat i tak będziemy się bawić. A jeżeli to jest survival, no to... <sighs> Wiecie, na co mam ochotę? Żeby tutaj walnąć schody. No ale to bym musiała zrobić o jedno wyżej znowu, nie? Dobra, zrobimy to, tylko może jeszcze jedno. Może jeszcze... Nie wiem, czy jedno to będzie dobry pomysł. Dobra, chociaż... No to może być za mało miejsca. Poczekajcie. Potrzebuję dirta. Potrzebuję się dostać na górę. <laughs> Okej. No to tak, tutaj by musiało być tak. Żeby tutaj zrobić taką antresolę. Dajcie mi światło, bo ciemno jak w... I tutaj, żeby po prostu było moje łóżko. Mamy więcej, mamy więcej. No tutaj nic więcej nie musi być, nie? Tutaj wystarczy, że będzie moje łóżko. I wtedy tutaj dajemy schodki. 3. Tutaj ściana. No, mogłoby być. Oj kurde, noc idzie. Biegniemy, biegniemy do domciu.
I potrzebujemy więcej drewna. <laughs> Jak zawsze. Dobra, kładziemy się. Ale to będzie fajne. I zgubiłam wątek. Mówiłam o filtrze, ale chyba ten wątek już skończyłam. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, więc nie mam, naprawdę nie mam więcej drewna. Tu mam jeszcze jakiś kawałek, to nadal jest mało, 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 mało. Wypuśćcie mnie. 17 drzewek mogę jeszcze. O Jezus Maria, kolejne wielkie drzewo. Dobra, 17. Niech te drzewka szybciej rosną, no. Ja tutaj cały czas z nich korzystam, a mi wcale <laughs> nowe nie wyrastają. Zaczynam się bać, czy w końcu dojdzie do momentu, w którym będzie mi brakować drzewek do ścinania. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dobra. Już tego drewna niewiele mi brakuje. No ale nadal mi brakuje, tak, więc jednak. Ile mamy? 10 minut. No to może jeszcze dzisiaj zdążymy tę antresolę zrobić. To będzie moja kawalerka z antresolą, nie? Moje małe M1 z antresolą. <laughs> O, ale uwierzcie mi, bardzo się cieszę. Ale bardzo się cieszę, że mam tutaj M4. Bo ten pokój, w którym teraz jestem, to jest taki malutki pokoik, w którym stoi dosłownie, i to dosłownie, tam jest wielka szafa typu Pax na całej ścianie, więc nie jest zbyt, no po prostu, tak? Tutaj przede mną jest okno, za mną jest ściana, tak jak widzicie, za mną jest ściana, to nic nie ma. Tutaj też już jest ściana, na wyciągnięcie mojej ręki jest ściana. Tutaj jest trochę przestrzeni i w tej wolnej przestrzeni wiecie co stoi? Tak, stoi suszarka z ubraniami. I to jest całe wyposażenie tego pokoju. I bardzo się cieszę, że ten pokój istnieje, bo nie muszę tych rzeczy umieszczać ani w salonie, ani w sypialni. No i mam jeszcze kuchnię do tego i kurde, zaczepista sprawa, autentycznie. Autentycznie mówię wam to. Okej, czyli teraz tak, tutaj bym musiała to... Chociaż nie wiem, czy nie musiałabym tego troszeczkę do przodu jeszcze dać. Zaraz to wyrównamy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Beznadziejnie. Okej, to by była moja wielka zatoczka. Okej. Na łóżko. Czyli tak, tutaj by było tak.
Świetnie. Nie, okej, to by mogło być. To by trzeba było wtedy zwalić i wypełnić to w ten sposób. Tam też będzie wypełnione, to można zwalić. Pod warunkiem, że o właśnie. Oj, nie tak. No okej. To nawet jeżeli... Ale to za duże będzie, wiecie? Mam wrażenie, że to będzie zbyt masywne. Te schody mogą być zbyt masywne do takiego małego pomieszczenia. Ale zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak postawimy całe schody. Nie, wcale nie będzie źle. Wcale nie będzie źle. Tylko ciemno, ale to sobie posadzimy tutaj jedną, drugą. Tutaj łóżko. Po bokach te, takie, te. I tutaj będą sobie stać doniczki z kwiatkami. Okej. To mi się podoba. To na to mamy przyzwolenie, to mi się podoba. Tutaj już usuwamy to. Oj, Jezus, teraz pytanie, co ja mam z tym zrobić. No to tak sobie w powietrzu nie może stać. W ten sposób też tego nie wypełnię. Czy mogę to tak zrobić? Z tym, że ktoś mi się zaraz przyczepi, że to nie może tak wisieć. To zrobimy tak. Brakło? O, całkowicie brakło. I tutaj też będą płotki. Zaraz też musimy płotki porobić, słuchajcie. Tylko znowu będzie mi brakować drewna, ale spoko. Okej. Tutaj pójdą płotki. Do tego. Do tego. Totalnie nie wiem, co robię, nie? Może być. Okej. Dobra. Teraz trzeba jeszcze coś z tym dachem wymyśleć. Nie wiem, czy ja po prostu tego poziomu, tego wszystkiego nie zwalę. A tutaj trzeba wypełnić.
Żeby ten dach też był w miarę symetryczny, bo on musi zostać, niestety, na takiej wysokości jak jest. Jeszcze to... O kurde. Jeszcze to by trzeba było wypełnić, żeby to się w żaden sposób takie większe nie odznaczało. Okej. No i taki dach mógłby teoretycznie być. Tylko tutaj coś mi się nie podoba. To jest do końca, to jest czymś... Ale zaraz, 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 zaraz. Aha, bo to jest niewypełnione. No i to też zaraz będziemy wypełnić. Czy nie będziemy? Nie wiem. Dobra, to na razie tutaj to usunę. Okej. O, nie wiem, czy będę to pewnie wypełniać, chociaż... Nie, no to trzeba będzie zrobić, słuchajcie. To trzeba będzie zrobić. Tylko potrzebuję więcej drewna. <laughs> Boże, jakbym wiedziała, że ja tyle drewna będę potrzebować, to ja bym się wcale zupełnie, słuchajcie, nie zabierała za tę robotę. Ale zaczyna to w miarę, już zaczyna mieć jakiś tutaj kształt. Tak przynajmniej mi się wydaje. Idziemy po więcej drewna. I obiecuję, tym razem nie przerobię całego drewna bez sensu na slaby, tak? Kto by pomyślał, słuchajcie, autentycznie ja nie wierzę w to, że ja coś takiego w ogóle robię na hardkorze, nie? Czy tak to pieprznie? To pieprznie do końca. Ja już tego nie odzyskam. Ja, słuchajcie, zrobiłam sobie backup tej mapy. W momencie, kiedy się przestawiałam na tą nowszą wersję. Tak w razie W, gdyby coś się stało z save'em, żeby go nie stracić, zrobiłam sobie backup, ale on był, wiecie, kiedy robiono, jeszcze na tamtym miejscu, więc Jesus. To by zabolało, słuchajcie, ja bym nawet nie miała siły, żeby to włączyć, nie? Nie ma opcji, nie włączyłabym tego starego save'a. Okej, więcej drzewek. I co ja mówiłam, to co ja potrzebuję? Płotki. Ojejku, no dobrze, no to zrobimy sobie płotki. Tylko jak się robi płotki? Płotki się robi... Jezus, właśnie, oto jest pytanie. Cicho. Teraz tak, jajko. Po co mi jajko? No, tak myślałam. Płotki się robi tak. Z patykami w środku? Tak, oak fence 48. Ok. Teraz tak, bo tutaj na pewno mają być. O, Jesus. To też będzie bolało.
Zniknij mi stąd kwiatku. Jak to wygląda? Teraz pytanie, co lepiej wygląda, to? Czy po prostu to? To mi się wydaje takie wtedy bardziej stabilne. Ale z drugiej strony wygląda to jak rusztowanie. Nie, dobra. To nie, to już niech tak zostanie, że... Chociaż w sumie może tylko na tych zewnętrznych. Albo co drugie? Zobaczmy, jakby wyglądało co drugie. No w sumie co drugie też by mogło być. Dobra, to robimy co drugie. I się nie poprzemy. Wymyślanie, jak się przestanie podobać, to się usunie, ale fajnie, żeby coś takiego było zawsze. Widać, że coś tę chałupę podtrzymuje oprócz naszej miłości. O Jezus. Ale mnie w ramionach boli. O Jezus. Uuu. Braknie mi. No oczywiście, że tak. I tutaj w środku. O, idealnie zrobiłam tyle, co do środka, ale do środka też potrzebuję. Ale mam jeszcze, okej, poczekajcie. Mam jeszcze trochę. Cicho, zombie. Zombie, zombie, zombie. What's in your head? Brakło trzech. Idziemy spać. O Jezu. Idziemy spać. Szybciutko. Zanim cokolwiek się złego stanie. Ale mi wszędzie wszystko strzela. Ło, ho, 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 ho. Okej. To co? Drewno. <laughs> Kolejne drzewo wielkie. O Jezus Maria. Dlaczego wy mi to robicie? Czy te drzewa nie mogą małe urosnąć? Tylko takie wielkie wielkoludy rosną. Pięknie, pięknie, oj pięknie. Oj pięknie. Dobra, pykniemy. I co teraz? Oczywiście się zagubiłam. Tam potrzebuję tylko trzech. To żebym nie przesadziła. O, perfekto. Więcej nie potrzebuję. No, więcej nie potrzebuję. 1, 2, 3. Dobra, mamy to. I świetnie. Tak.
I tutaj drzwi <laughs> i wejście w dół. Nie, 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 spokojnie. Czekajcie, bo właśnie mi się wena skończyła na dzisiaj. Tutaj bym mogła jeszcze być, ale więcej drewna, drewno, drewno. Mam trochę drewna jeszcze. Tak, na pewno to muszę wypełnić, bo to wygląda wtedy okropnie bez tego. I tyle. A i tam jeszcze. Mhm. Czekajcie, bo mogę tego użyć, tylko musiałabym dobrze to wymierzyć, <laughs> żeby dobrze się postawiły, a to raczej graniczy z cudem w tym momencie. Ok, i jeszcze tutaj trzeba wypełnić. Oj. Okej. Ha! Ale fajnie. Ło, no. Bajerka. No i tutaj łóżeczko. Kwiatki na dole, na górze. No to możemy, słuchajcie, zacząć się przeprowadzać. Tylko teraz tak. Bo jeżeli nasza główna sypialnia ma być na górze. A to jeszcze trzeba pomyśleć, gdzie mają być skrzynki. Gdzie enchant? O, fuck. To wiecie co? Zróbmy to inaczej. Ja dzisiaj przyniosę tylko łóżko tutaj, żeby już nie biegać tutaj do niego, do tego pijocyny tutaj. Ja łóżeczko zabieram. Tak, moje pomarańczowe łóżeczko. Będzie pasować pod kolor chałupy. Okej. O, no i baja. No, to na dzisiaj będzie to tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście łapeczka w górę. A my słyszymy się niedługo w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się. Do usłyszenia i cześć.